Maciej Piętak, kłaniam się nisko, czas na porównanie dwóch drużyn, Lecha Poznań i Cracovii. Zapraszam, ale na wstępie klasycznie zachęcam do subskrybowania kanału Po Linii oraz zachęcam do łapkowania tego filmiku, jeśli takie porównania Wam się podobają. A teraz przejdźmy już do zapowiedzi drugiego meczu pierwszej kolejki PKO BP Ekstraklasy. Jeśli chodzi o wartość rynkową, tutaj o ponad 24 miliony euro lepszy jest Lech Poznań. Wszystkie dane oczywiście brane są z portalu Transfermarkt. Wartość wyjściowego składu tu też lepiej o ponad 19 milionów euro lepszy jest Kolejorz. Największa wartość piłkarza w Lechu są to 25-letni portugalski środkowy pomocnik ofensywny Afonso Sousa oraz 20-letni polski środkowy pomocnik defensywny Antoni Kozubal, wyceniani na 5 milionów euro. Natomiast w Cracovii jest to 22-letni chorwacki środkowy obrońca Mauro Perković, wyceniany na 3,5 miliona euro. W poprzednim sezonie polskiej Ekstraklasy Lech zajął pierwsze miejsce z dorobkiem 70 punktów. Kolejorz zdobył 68 bramek, a stracił 31. Natomiast Cracovia była szósta i zdobyła 51 oczek. Pasy strzeliły 58 bramek, a straciły 53. Najlepsi strzelcy drużyn w Lechu jest to 32-letni szwedzki środkowy napastnik Mikael Ishak, 21 goli w 32 meczach ligowych, a w Cracovii jest to 28-letni duński środkowy pomocnik defensywny Mikkel Maigaard, 6 goli w 34 meczach. Najlepsi asystenci w Lechu jest to 28-letni portugalski prawy obrońca Joel Pereira, 7 asyst w 32 meczach, a w Cracovii jest to 22-letni bośniacki środkowy pomocnik ofensywny Ajdin Hasić, 7 asyst w 29 meczach. W ostatnim spotkaniu Lech przegrał u siebie 1-2 z Legią Warszawa w Superpucharze Polski. Gola dla Kolejorza strzelił Filip Szymczak. Natomiast w swoim ostatnim spotkaniu Cracovia wygrała na wyjeździe 2-1 z Zagłębiem Lubin w ostatniej 34. kolejce poprzedniego sezonu PKO BP Ekstraklasy. Gole dla Cracovii strzelili Ajdin Hasić oraz Mauro Perković. To będzie ich 64. bezpośredni mecz w historii tych rozgrywek. Dotychczas 25 razy wygrywał Lech, 24 razy Cracovia, a 14 razy był remis. Ich ostatnie spotkanie w Ekstraklasie to 21 dzień kwietnia 2025 roku i 29. kolejka sezonu 2024-2025. Lech wygrał u siebie 2-1 po golach Mikaela Ishaka i Afonso Sousy. Bramkę dla Pasów zdobył Otar Kakabadze. A jakim wynikiem zakończy się piątkowe spotkanie? Dajcie znać w komentarzach, a ja już dziękuję za uwagę. Maciej Piętak, kłaniam się nisko i na koniec raz jeszcze zachęcam do subskrybowania kanału Po Linii oraz zachęcam do łapkowania tego filmiku, jeśli ten Wam się spodobał. Do usłyszenia!